Teraz.
Jestem w offroadzie, nie ma parek. 644.
Nie macie, nie ma.
Jedziesz pod bazę
Też.
Dobra, co tu się przegłuszy?
Jedźcie, jedźcie, 1000 ammo, no.
Dwóch typów jedzie do was kładem.
Dokładnie.
I kurwa, czekaj, ja pierdolę.
Dobra,
Ja też nie wiem, no.
Dzięki za pomoc, jak jeszcze
No idiota pojechał stąd, Wilku, nie
Bo kurwa siedzisz w szpitalu przez półtorej godziny, kurwa.
Już tu jestem, to otworzę 10
Chcieliście jechać po klucze, to pojechaliśmy.
Jeszcze się wyjebiesz, kurwa, tym autem bugi.
Minutę ich nie znajdują.
Jedź kurwa po niego, ja sobie lecę tego chyba.
Panowie, akcja życia.
Podjebałeś to?
Wyjebany cały offroader zetą. Jadę do was do bazy.
Pierdolisz.
Tak, strzelają do mnie 600 ID-ków, nie wiem ile jest ety na offroadzie.
Co on odjebał?
Ale wypierdalam całym offroadem.
Zadymka.
Jedziesz offroaderem?
Tak, 3 HP, 3 HP.
Ty masz HP?
3, 3, 4% paliwa.
Wjeżdżaj do mojej rury.
Przecież masz etę przecież ten.
No.
Tak paliwa do
Teraz siekierę.
Ja pierdolę.
Albo
Nagrywaj na YouTube szybko, Adrian.
Paliwo, ma... Kto ma paliwo?
Adrian, szybko nagrywaj, pozdrawiam, pozdrawiam YouTube.
Lodówki do nas daleko musimy dojechać od...
O, policja tutaj jest? Nie myślałem już, dobra.
Farcik.
Co?
Już jestem offroadem całym na twoim deku. Zaraz wam mówię coś w środku.
Ale w bramie jesteś już?
Tak, już wjechałem do bramy.
Ja.
Ta zaraz nas będą sadzić.
A czy to Dreamsy były?
Nie wiem kto to.
Może podpany.
No co jest, szybko mów.
Dobra, wchodzę. 640 ID-ków, 400 ety.
Czyli dwa koła etanolu. Prawie.
O kurwa. To były Dreamsy? Ciekawe.
Nie wiem, ale idę tam.
To auto wybuchło.
Gdzie?
A my gdzie jedziemy?
Gdzie auto wybuchło?